Starszo druhno w dobrym bycie, prosimy cię ô nakrycie. Ô nakrycie, ô jedwabne, zeby było krzesło ładne. Starszy druzbo pieścidełko, posadź młodą na krzesełko. A nie dumy, pani młody, nie dumy, a się starszy druzba ładnie ôkłōnie.
Już w trakcie wesela i te słynne oczepiny i w ogóle wiem, że przy tych oczepinach zawsze tej pannie młodej jakiś kwiatek wczepiali we włosy, czy tam chustkę nakładali, obwiązywali.
Jak wianek zdjęli.
Tak, już i tam wiem, że przy tym takie różne śpiewy.
Bo to był pannie młodej był zdejmowany wianek, rzucany i która z panien złapała, to ta najwcześniej wyjdzie za mąż.
No, tak.
A panna młoda, panny młodej zawiązywali chusteczkę na głowę.
Ja wiem, że nawet jedną taką zwrotkę tej piosenki, to z przekazu pamiętam, to było: „Zielony wianuszek i biała girlanda, zdejmijcie jej wianek, bo już nie jest panna”.
Chodźże, młody, wyjmij szpilkę, bo cię Mania nie puści pod pierzynkę. Pod pierzynkę, pod puchową i dlo ciebie już gotową. Zawołoj ta i teściowy, niech my zdymie wianek z głowy, zeby ôna nie godała, zem jo wianecka ni miała. Ty wianecku, ty ruciany pod ławę, ty cepecku, ty niciany na głowę.
Świeci miesiąc w rogu pieca. Świeci miesiąc w rogu pieca, chrzestno matko, dejże cepca. Dejże nowy, a nie stary, żeby się druhny nie śmiały. W samy złoci nie szyjoci, prawą rączką włosek goci.
Zanim doszło do wesela, to najpierw musiał być ślub.
Do ślubu.
A żeby odbył się ślub, to w domu panny młodej odbywało się błogosławieństwo rodziny. Stawali najbliżsi, rodzice, chrześni, dziadkowie.
Rodzice. Cześć.
No i byli przecież jacyś tam muzykanci, no potem już może zespoły, ale to zawsze tak samo było. Była grana pieśń Serdeczna Matko i właśnie przy tej pieśni rodzice błogosławili swoje dzieci.
Różnie to
Różnie to wyglądało, jedni klękali, jedni na stojąco, ale na pewno trzeba było jakiś tam krzyżyk, nie jakiś tam, no krzyżyk na czole własnego dziecka zrobić i dopiero po tym błogosławieństwie rodziców można było siadać na bryczki, na
Na czole.
Jechać do ślubu.
furmanki, czym tam kto miał i właśnie, i to było takie właśnie ciekawe, fajne, bo jeżeli jechało 10 czy 20 furmanek do kościoła, no to to było coś, bo teraz jak jedzie 20 samochody, to już nie to wesele na
i do kościoła.
Ale to wszyscy oglądali
pewno.
To
młodych.
Wszyscy oglądali, tak cała wieś stała
wiesz,
Ale jeszcze były bramy.
na szosie, bo